Czy siłą myśli można zmieniać także materię? Jesteśmy tym, o czym myślimy. Wszystko, czym jesteśmy, w naszych myślach ma początek. Naszymi myślami tworzymy świat. Budda. W poprzednich rozdziałach mówiliśmy, jak potężna jest energia płynąca z naszego serca. Dowiedziałeś się, że ani czas, ani odległość nie mają znaczenia dla naszego pola rezonansowego, by mogło dotrzeć do pola o podobnych wibracjach. Wiemy tylko, że siła naszych myśli jest w stanie wpłynąć zarówno na nasze, jak i na obce D N A. Te odkrycia mogą zdumiewać, mają jednak jeszcze większy wpływ na nasze życie i na siłę naszych życzeń, niż moglibyśmy podejrzewać. Bowiem ta energia wysłana z naszego serca może posiadać wystarczająco dużo siły, by zmienić nie tylko nasze ciało, ale i najdrobniejsze cząstki materii. Aby to lepiej zrozumieć, musimy zrobić mały wypad w świat atomów. Kto od dawna nie przekroczył progu sali lekcyjnej, ani nie czytał nic o nowej fizyce, ma prawdopodobnie wciąż w głowie stary model atomu, jądra, wokół którego krążą elektrony i protony. W tym modelu występują zatem stałe elementy. Jednak ten model już od dawna jest przestarzały. Mechaniczny obraz krążących cząstek, przypominający mini-system słoneczny, został zastąpiony innym obrazem, dzięki nowym odkryciom. Teraz już wiemy, że nie chodzi o cząstki, lecz o koncentrację energii w różnych sferach. Im bardziej zbliżamy się do elektronów i protonów oraz do jądra atomu, im dokładniej je badamy, tym bardziej stają się one ulotne. Bowiem zwarta, stała cząstka składa się tylko z wirów energetycznych. Atom nie posiada struktury fizycznej. Przypomina raczej wirującego bąka, który wysyła energię. Ten mały wir energetyczny jest nazwany kwarkiem lub fotonem. Nie istnieje stała materia, istnieje tylko energia. Ta energia składa się z pól elektrycznych i magnetycznych. Zwróćmy teraz uwagę na energię, którą wysyła nasze serce. Przecież we wszystkich przypadkach chodzi o jednakowe pola energii. Energia atomu podobna jest do pól sił, jakie wytwarzamy myślami w naszym umyśle lub uczuciami i przekonaniami płynącymi z naszego serca.
Atomy podlegają zmianie. Po raz pierwszy fenomen ten odkrył Pieter Zeeman w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Zaobserwował on, że pole magnetyczne może rzeczywiście zmienić materię. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku Johannes Stark odkrył, że także pole elektryczne wpływa na atom. Pole elektryczne ma więc także możliwość wpływania na atom, podobnie jak pole magnetyczne. Z licznych badań i eksperymentów fizyki kwantowej wiadomo, że atom ulega zmianie, kiedy zmienia się jego pole elektryczne lub magnetyczne. To oznacza, że atomy zmieniają swoje zachowanie i zmieniają w ten sposób swoją formę jako materia. Wiemy już, że energia serca posiada wystarczającą siłę, by móc wpływać na atomy. To oznacza, że rzeczywiście możemy przemienić każdy atom świata. Ani czas, ani odległość nie odgrywają w tym żadnej roli. To jest oczywiście fascynujące, ponieważ od tej chwili nie jesteśmy już jedynie skazani na naszą wiarę, lecz wiemy to, co zostało naukowo udowodnione. Mamy bezpośredni wpływ na nasze otoczenie. Być może powoli zaczynamy rozumieć, jak potężne narzędzie mamy w ręku, by móc realizować nasze życzenia. W ten sposób nawet najbardziej nieprawdopodobne rzeczy mogą się zdarzyć. Dla naszego umysłu mogą to być wciąż niezrozumiałe cuda. Jednak dla nauki i duchowych przywódców tego świata od dawna nie są one zagadką. Drogi panie Frank, dziś wydarzyło się coś niewiarygodnego. Od kilku tygodni planujemy kupno domu. W tym celu musieliśmy sprzedać nasze akcje. Wczoraj szok, krach na giełdzie. Wszystkie akcje lecą w dół. Przez całą noc nie mogłam zasnąć. Rozmyślałam, że w tej sytuacji nie będziemy mogli pozwolić sobie na dom. Tym rozmyślaniom przeciwstawiłam życzenie, że nasze akcje przed sprzedażą idą w górę. Przez całą noc myślałam o tym. Następnego dnia zadzwonił do mnie mąż. Akcje Volkswagena z niewyjaśnionych przyczyn wzrosły. W ciągu niespełna godziny mogliśmy sprzedać nasze akcje i zyskać pięć tysięcy euro. Jeszcze tego samego dnia akcje ponownie znacznie spadły. Pozdrawiam i dziękuję, Petra. Odkryj, co jest Twoim najgłębszym przekonaniem, a będziesz miał w ręku klucz do swojego życia.